Witam Was, kochani. Ryby i ja, czyli wędkarstwo na luzie. Witam po dłuższej przerwie, bo cała jesień, zima. Dziś jest jedenastego maja, godzina dziewiąta trzydzieści. Jedziemy na ryby. Pierwszy raz w tym sezonie. E, nie wiem, gdzie pojadę. Spróbuję jechać na Tuchom, bo to jest moje ulubione jezioro. No ale nie wiem, jak będzie z miejscem. No więc zobaczymy później, ewentualnie jak nie będzie na Tuchomie miejsca, pojedziemy na żwirownię, na Borowiec. Ewentualnie zahaczymy o kamień. Mam nadzieję, że gdzieś znajdę wolną miejscóweczkę. Posiedzę. No i może złapię jakąś rybkę. Chciałem jeszcze Wam przedstawić moją nową przyjaciółkę, która będzie towarzyszyć mi w większości moich wypraw wędkarskich. Biały owczarek szwajcarski Mija. dziesięć miesięcy. No i spróbujemy nauczyć ją łowić ryby. A tymczasem do zobaczenia z nadwody. My sobie jedziemy naszym rybkowozem, a tymczasem
Tymas w radiu R M F F M, najlepsza muzyka, dziewiąta czterdzieści na zegarze. To jest weekendowy poranek i, i trafiłem na takiego newsa w sieci: tydzień bez Instagrama i TikToka. Niektórzy sobie nie wyobrażają, a tu dopisek: wyniki badań zaskakują.
no i pojechali.
Słuchajcie, no to ciężko w to uwierzyć, ale jestem nad Tuchomiem, Tuchomskim Jeziorem, na mojej ulubionej miejscówce i jest wolna. Przypominam, jest sobota, godzina dziesiąta. Stało tam dwóch wędkarzy, a być może dzisiaj nie ten dzień. O, tak sobie przyozdobiłem rybkowóz. Piesek, wędkarz. No dobra, zaczynam rozkładać sprzęt. Zacznę od przygotowania zanęty. E, takiego czegoś użyję. E, I mam tutaj jeszcze, mam tutaj jeszcze zanętę. E, kwas masłowy, czosnek. Myślę, że będzie to wystarczające. Nie będę tego ani przecierał, ani nic. Po prostu rozrobię. I naprzód, bo szkoda czasu. Jednak postanowiłem, że trochę przetrę tą zanętę, ale nie wiem, czy za chwilę będę miał co przecierać, bo przecież pies musi spróbować. No to dobrze, no to tak. Zanętę mam przygotowaną. Na hak pójdą pinka, białe robaki, czerwone robaki, wędeczki tradycyjnie, dwa stingery, kołowrotki Okuma. Na skrętce zestawy haczyki zero dwanaście, zero czternaście, przepraszam. Rejestr wypełniony, pies na straży. Zaczynamy. No to jak to mówią, pierwsze koty za płoty, wędki w wodzie. No i cóż, tak jak mówiłem na początku, lepiej późno niż wcale. Wcale. Godzina jedenasta.
Cisza, spokój. Żaglóweczki. Motorowodniaków jeszcze nie widać, nie słychać. Jeszcze chyba sezon się nie rozpoczął. Ludzi nie ma. Piesek pierwszy raz na, na rybach, bo nad wodą już była, na rybach jeszcze nie. Oj, udaje, że jest rybą. Chodź Mija, do mnie. Tu chodź do mnie. Tak, no będzie trochę fałszywych brań, bo no wiadomo jak jest, ale pierwszy raz na rybach jest, więc wszystkiego musi się nauczyć. Siad Mija. Siad. Siadaj. Super pies. Super pies. No i pierwsze branie. Pierwsza rybka. Niewielka, ale dziesięć minut odrzutu, więc cieszy.
Proszę bardzo. Taki maluszek na trzy pinki. Buźki mu nie dam, ale życzę szczęścia. Także słuchajcie, kochani, no nie będę wam opowiadał co, jak, dlaczego. Jestem w tym roku pierwszy raz na rybach. Nie byłem od września, października zeszłego roku. Nie byłem na plaży, nie byłem na troci na plaży, na flądrze. Na wiosnę nie byłem na, na, na śledziu. A teraz już się pomału belona zaczyna, więc może się wybiorę. Natomiast nad jeziorem jestem pierwszy raz od dłuższego czasu. Po prostu nie miałem, nie miałem ochoty. Nie będę się tłumaczył, że nie miałem czasu, że to, że tamto. Czas miałem, nie miałem ochoty wybrać się na ryby. No ale dzisiaj jestem i początek dobry. Właśnie mam drugie branie na drugiej wędce. Chyba jest to branie. Spokojnie. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Prawdopodobnie jest druga rybka. Też niewielka chyba. Ale, ale fajnie, fajnie, że coś się dzieje. Drugi taki maluszek. Wiecie co? No jest fajnie. Ta wzięła na białego robaka. No tak, miałem mieć towarzystwo na rybach, a tym czasem wyszło jak zwykle.
Gotowa do drogi. Miałem branie, ale za szybko chyba zaciąłem i, i rybka poszła. Czekamy dalej. Pan sobie podpłynął pontonem i się zwija, a u mnie nic się nie dzieje. Nie widziałem, żeby ten pan też tam jakąś rybkę miał. Tam obok przyjechali następni panowie, prawdopodobnie też albo na nockę, albo ponton rozstawiają jakąś łódź. No i nic. Piesek sprawuje się dzielnie, ale musiałem ją teraz przypiąć na smycz, ponieważ za bardzo interesuje się. Jest, proszę Państwa, trzecia rybka. Taka, troszkę w piasku morusana, bo mi wpadła do piasku, ale fajnie jest. Najważniejsze, że coś się dzieje. Mija, chodź do mnie. Chodź tutaj, do mnie. No i kolejna. O, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Taka niewielka rybka. Czwarta. Dosłownie minutę po tej rybce kolejna. O, tym razem już taka sobie fajna. A jakaś tam skromna kolacja będzie dzisiaj. Jest, proszę Państwa, godzina dwunasta piętnaście. Jestem godzinę piętnaście minut od pierwszego rzutu. Pięć ryb. Dwie takie zupełnie malutkie na początku. Trzy już takie, no powiedzmy sobie, fajne. Pogoda świetna, pochmurno, bezwietrznie. Nie pada, cieplutko. Cóż więcej potrzeba. Piesek zadowolony, biega za piłeczką, kąpie się, nie sprawia problemów. Pierwszy raz nad wodą myślałem, że na rybach, bo nad wodą już oczywiście była, ale pierwszy raz na rybach myślałem, że będzie to uciążliwe, że będzie przeszkadzała. Jednak zajmuje się sobą, daleko nie odchodzi. Super piesek. Szczytóweczka się wyprostowała, ale stoi w miejscu. Ale zobaczymy, co nam, co mi szkodzi. Podkręcę troszkę. No nie, nie, to nie, nie jest branie. <clears throat> No czekam, czekam dalej. Mam czas. Jakieś takie delikatne szarpanie jest, ale myślę, że to na pewno. A może? Zapniemy, zobaczymy. Chyba nic nie ma. Ale taka Podejrzana ta wędka mi się wydawała. No niestety, pusto. Naprawdę pogoda jest super, słuchajcie. I woda jest super i powiem wam, to jezioro jest po prostu cudowne. Uwielbiam przyjeżdżać na jezioro Tucholskie. A szczególnie, już wiecie, na tą miejscówkę. Szeroka. O, pies katar złapał od wody. Wy też jeździcie ze swoimi psami na ryby? No powiem wam, byłem pełen obaw, no bo naprawdę myślałem, że, że będzie przeszkadzała, że, że, że nie będę mógł wędkować, się skupić na rybach, na wędkach, że będę musiał jej pilnować. A ona, zobaczcie, zajmuje się sama sobą. Porzucaliśmy piłeczkę, wykąpała się i w niczym nie jest uciążliwa. Pieska kupiłem w zeszłym roku w październiku, właśnie dlatego, żeby jeździła ze mną na rybki. Chodź tam, nie chodź, bo tam są wędki, chodź. Super pies. O, ktoś dzwoni, więc przepraszam. Czeka na rybę, tak jak ja. Gdzie ta ryba? Chodź, chodź, bo się w żyłki zaplączesz. Mija. O, o, ale branie, ale branie, zobaczcie. Dobra, zwijam, bo mi żyłki połamie. <laughs> Mija, z powrotem. Mija. Chodź tu. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź.
Słuchajcie, no więc tak, przechwaliłem swojego psa. Wlazła do wody, poplątała wędki. E, musiałem zwinąć, straciłem jeden zestaw. E, ale już nie rozkładałem tamtych, tylko przygotowałem sobie, znaczy przygotowałem, miałem przygotowaną wędkę e, Federy Trophy, więc zarzuciłem, bo to już nie warto przygotowywać. W międzyczasie spadło też kilka kropel deszczu. E, straciłem pinki, wlazłem pudełko z pinką i się rozsypały gdzieś tutaj uciekły. E, na, ryb, na koncie rybek pięć, nic się nie wydarzyło. Siedzę, czekam dalej. Pies czeka za drzewem, główny winowajca. Nie winię jej za to tak naprawdę, bo to, to nie są zawody. To ma być odpoczynek i rozrywka i nauka. O, jest branie. Zobaczymy. Zobaczymy. Szósta. Taka, nie za wielka. Do wody. Słuchajcie, założyłem teraz czerwonego robaka. Zobaczymy, czy na czerwonego coś weźmie, czy, czy nic. No dobrze, kochani, no to nic więcej się tutaj chyba nie wydarzyło i chyba się nic nie wydarzy. Jakieś takie malutkie podszarpywania tej szczytóweczki. O, teraz może coś, coś tutaj szarpie pomału. Może to wina tego czerwonego robaka. Zobaczymy. No, założę z powrotem białego i jeszcze chwileczkę posiedzę sobie.
Założyłem białego i zobaczymy, czy coś to da. Najpiękniejsza tutaj jest ta cisza. Na razie, dopóki skutery wodne się nie pojawią i motorówki. Niestety na tym jeziorze nie obowiązuje strefa ciszy. Wszystkie inne tutaj okoliczne kaszubskie jeziora. No właśnie, nie dokończyłem. Wszystkie inne kaszubskie jeziora yy, są objęte strefą ciszy. Jezioro Tuchomskie nie jest objęte. I niestety, ale w sezonie to tu jest wolna amerykanka. No ale każdy. Słuchajcie, kochani, no nic więcej się nie dzieje. Rybki przestały współpracować. Sześć rybek na koncie. No cóż, pomału zacznę się zwijać do domku. Nabrudzić nie zdążyłem, ale i tak posprzątam po sobie. No i tyle. Zachęcam Was do oglądania, do komentowania, do subskrypcji. No i oczywiście łapka w górę. No i cóż, kochani, do zobaczenia w następnej wyprawy z nad wodę. Dzisiaj to był taki spontaniczny wyjazd, a po prostu zdecydowałem, pojadę sobie na ryby. A bez zbytniego jakiegoś przygotowania. Ale dzień uważam za udany, super. Sezon rozpoczęty. Rybki jakieś tam się pokazały. No i tak jak mówię, lepiej późno niż wcale. Do zobaczenia.